I mówisz tak...
Dziewczyna miała jakąś chorobę weneryczną na ustach, a nie.
<laughs>
Jezus, tak mu powiedziała, że to mięsień, może kegla.
Kegla.
<laughs>
O Jezu.
Chryste.
<laughs>
Odciski od całowania się na ustach.
Nie zwracaj na to uwagę.
<laughs>
Zejdzie, to mi wyskoczyło przed chwilą.
Ale i tak masz milion, mi to nie przeszkadza. <laughs>
Ojej. <laughs> Oh. Znowu mnie boli przez was brzuch.
Spokojnie.
Oh. Dobra, żyję. Healer. Okej. Flemi, co, udało ci się tam zainstalować to wszystko, czy jak?
Tak, mam to już zainstalowane. Dzisiaj sobie siądę i ten...
Działa ci chociaż?
A co instalowaliście?
A nie powiemy ci.
No.
A, wiem, już wiem. Ale ja jeszcze nie instalowałem, ale to też. Musimy się umówić jakoś. A propos, muszę też zainstalować sobie to GUI, bo cały czas na tych starych modach siedzę, a to...
No jest, wiesz. W sumie na GUI nawet fajnie u tego druida widać ten balans Solar System.
No, na pewno, bo to jest pod każdą klasę robione, no to...
To pasowali już, nie? Mhm.
<laughs> Ktoś mi napisał, że Flamey zainstalował u siebie Brazzers.
<laughs> No właśnie,
Tego się nie da zainstalować, nie znacie się, kurde.
to ty chyba klienta premium nie miałeś, chłopcze.
<laughs>
Gościu na free jechał i gada coś o Brazzersach. Człowieku, do życia nie znasz, co?
<laughs>
<laughs>
Za milion to ja sobie sam stworzę taką stronę. <laughs>
Jak są różne, wiesz, są różne rodzaje premium.
Przecież główny aktor.
Jest takie najwyższe, to masz na żywo, <laughs> po prostu.
To.
<laughs> Live camy.
Stream, nie? <laughs>
Sorry, Rock, mam już stream.
Nie no, po prostu przyjeżdżają do ciebie. Uuu.
<laughs>
A czemu ta strona jest bardziej popularna niż inne? Bo zakładam, że jest więcej na świecie takich stron.
No tak, no kurczę, na tym kurde idzie naprawdę kasę wyczepać, nie? Ale chodzi o to, że po prostu oni mają swój, w porównaniu do tych innych stron, mają, że tak powiem, taki fajny plot, mają taką fajną fabułę zawsze w tych, znaczy fajną, no jest strona na 5 minut, nie?
Aha. Wiedziałem, że fabuła zawsze zwycięży.
Później jest akcja, nie? Ale ta fabuła przynajmniej rekompensuje już ten, nie?
A.
Panie doktorze, boli coś mnie tu na dole. Może pan sprawdzić? Chodzi mi o stopę.
Panie hydrauliku! <laughs> Na tej zasadzie.
Hydraulik, ojej.
Z tej rurki cały czas kapie i kapie, nie?
Tak. Proszę im posmarować stopy masłem.
<laughs>
<laughs> A nie, to z wczoraj. Co to było?
A wczoraj i palec złamany.
Tylko nie w palec.
No nie wiem, czy da się coś z tym zrobić, trzeba go będzie naprostować. <laughs>
<laughs> Siostro, coś mi się stało z palcem.
<laughs>
Proszę obejrzeć.
Nie, nie ten. Ten też nie.
<laughs>
Na dole. Nie, nie chodzi mi o stopę.
Dobra, wystarczy już. <laughs> Wystarczy już.
Chodzi o tą drugą stopę.
Manner because
Okej.
<laughs> Czesiek. Ojeju. Co ja tu... O Jezus Maria.
No, czyli po prostu trzeba go zabijać, tak? <laughs> Te ady wszystkie, które się spawnują.
No co? Co? Ogólnie taktyka to jest taka. My zastosowaliśmy to tak, że masz tam ten jeden wielki krąg.
No.
I do tego kręgu stoicie na zewnątrz, tak jakby, i gdy wchodzicie do walki, to wszyscy wchodzą do tego kręgu i tam ci się taki stack co chwilę pojawia.
No.
I jak ten stack dojdzie do 7, to wtedy szybko wychodzisz, dlatego stoisz na krawędziach cały czas tego.
No. No, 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 no.
Wychodzisz i wchodzisz, nie? Bo tam ci zwiększa to.
A czy nie mogę być po prostu w postaci tego spektral czegoś, tak?
No tak, musisz po prostu wyjść i wejść.
A co się dzieje, jak będę stał za długo?
No to ci się tam damage zwiększa, wiesz? I najlepiej wejść i wyjść, nie?
Aha.
Następnie Annihilation to wiesz, masz duży warning, duży, wiesz, gdzieś tam.
No, no tak, tak, tak. No, lecą te kulki.
Musicie wszyscy wybiec, nie? I najlepiej dlatego jak range i healerzy są gdzieś tam na tych zewnętrznych kręgach, bo po prostu możecie szybko uciec z tego Annihilation.
Kulki lecą.
Następnie najlepiej jak wyznaczycie po jednym DPS-ie do każdych tych, tam masz te takie główienka, które przyjmują, tak, te kulki biorą i po jednym DPS-ie musicie tam wyznaczyć i każdy ten DPS musi zabijać, no i nie możecie po prostu dopuścić, żeby żadna wleciała, bo wtedy wam się zaczną ten.
Kulki. No kulka, kulka, nie? No.
I następnie podnoszą się te pilary, jedynie co musicie zrobić, to te pilary zabić i uważać na takie plamy prądu.
No.
<laughs> Bo jak wejdziecie w to, to się zespełnią dwa dodatkowe duchy, nie? Tam jeszcze musicie...
A, dobra, ale to mam jakiś czas, jak mi się to spawni pod nogami na przykład, mam czas, żeby z tego uciec?
No masz jakieś sekundkę, nie? To jest naprawdę szybko musisz uciec. No to już musisz widzieć, bo to no widać, że prąd leci w ciebie, nie?
A.
No prąd, musisz uciekać od prądu.
Dobra, dobra. Zaraz tam jeszcze 5 minutek z wami posiedzę i
No, no.
zmyknę tam, bo muszę się, kurczę, potionów nakupować i tak dalej.
Co ty robisz? Masz tam bierzesz.
Pytacie, Wasi pytasz o muzykę z początku z WoWa. To jest muzyka zrobiona... Zaraz. To jest muzyka, którą zrobił dla mnie... Którą jakby zrobił dla mnie facet z zespołu All New Exiles. To jest ekskluzyw, to jest tylko mój kawałek. I nawet się nazywa La Rock. Także...
Wow.
<laughs> Tak?
No.
Renoma.
Także to nie jest jakiś kawałek. Tak się nazywa, La Rock. <laughs> Proszę bardzo. Raczej nigdzie go w sieci nie znajdziesz, bo ja go nie publikowałem w całości.
To się pyta, czy nie ma jakiegoś streama z tego rajdu. A, nie. <laughs>
Ech, nie.
I gry przeglądarkowe tną nam aktualne w moim sprzęcie, jak se streama odpalę, także kurczę, nie ma tutaj co.
A u mnie jest ciulowa jakoś na razie.
No ale do czasu, do czasu. Ja już zapowiedziałem, jak to wygląda.
No, oddaj mi internet, a nie. Albo szybciej tą satelity wysyłaj, please.
<laughs> Ale poleci taka satelitka, kurczę, będziemy mieć, wiesz,
<laughs>
Czy zamierzam kupić PlayStation 3? Tak, tak. Tak. A, chyba że ktoś wrzucił Laroka. Chyba że wrzucili chłopaki, to nie ma problemu. To można.
Dobrze.
Już nie taki ekskluzyw, nie? Teraz można, wiesz, z iTunesa ściągnąć za, wiesz, $50, ale idzie, nie?
Damn it.
<laughs>
Za skromną opłatą.
No. No ale Jezus, nawet jeżeli La Rock, nie, no to kurczę.
No, no.
Nazwane, kurczę, wiesz, po tym. Po kim to? Czekaj. <laughs>
<laughs>
To brzmi, jakby ten ktoś umarł.
No.
I to po nim jest zrobione.
Czy tam ktoś pisze, dobrze widziałem, że Rock miał tam szamana. No ten szaman ładnie wyglądał nawet, szczerze powiedziawszy, ładnie ubrany był.
No, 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 no.
Miał te shouldery z Argent Tournament. Bardzo mi się podobają.
Ale przedmiot ten, ale jest...
A nie, to jakieś dropnęły mi te. To jakiś drop jest z tych instancji końcowych we Wrath of the Lich King.
Aha.
No to jest stoka chyba, wiesz?
No tak.
Nawet hełm też masz stoka. Fajny, powinieneś z szamanem się pobawić, wiesz?
No, no, no.
No, też fajna zabawa jest.
Wiem, że można robić live'y na YouTube, ale nie wiem do końca, jak tam wsadzać kamerkę, żeby było widać. Poza tym ten YouTube'owy live nie wykorzystuje tego sprzętu całego, który mam, czyli nie można streamować na przykład korzystając z XSplita i nie mogę wykorzystywać tej karty specjalnej do streamów. Krótko mówiąc, moje live'y na YouTubie byłyby dużo gorszej jakości.
Psst, można robić live. XSplitem na YouTubie.
Można?
Tak.
Nie, serio?
No myślisz, że jak Swifty robi?
Oczywiście,
Bez kitu, naprawdę można?
Tak, musisz skrypta tylko tam wpisać, wiesz?
nawet ktoś pisze na live, że teraz Rock streamuje na live na YouTubie, jest czerwony guziczek, taki wiesz, recordingowy i aktualnie kto będzie chciał, może sobie wejść i sprawdzić. No.
No to musisz
Nie, to ja bym chętnie zrobił.
Wiesz, win-to-win situation by było, gdybyś miał dwa streamy naraz włączone w obydwu platformach, nie?
specjalny skrypt, wiesz? Wejdź na YouTube.
<laughs>
No to jest rzeźnia, ale na YouTubie normalnie masz poradniki, jak streamować ten.
A, no, no.
Tam masz nawet takie coś, że streamujesz na dowolny portal, jaki chcesz, nie? I tam masz specjalny skrypt podany na pewno i możesz sobie streamować właśnie na swoje konto na YouTubie normalnie z XSplita, nie?
A.
Swifty tak przecież streamuje z XSplitem na YouTube'a. On dosyć często robi.
No to muszę się dowiedzieć, to muszę się dowiedzieć, bo ja chętnie wiem. Tylko boję się, żebym spam straszny robił na tym, na YouTubie, bo ja i tak po dwa filmy dziennie wrzucam.
Znaczy wiesz co, jedyna co tam wada jest, znaczy wiesz, wszystko jest spoko, nie? Więcej ludzi na pewno będzie oglądać, bo każdy, kto wejdzie na twój kanał, zobaczy ten live, nie?
Mhm.
Czyli teoretycznie na 100% będzie więcej ludzi, ale czat jest gorszy, wiesz, jest tak
Mhm.
No jest gorszy, strasznie.
denny czat, jest tak denny, że aż nie mogę, po prostu nawet no kwestia też tego, że tam będzie taki po prostu spam, że nie ten, że nie będzie
Płakany jest tak.
No.
można nic zobaczyć, to jest po pierwsze, a po drugie to, że no nie ma moderatorów ani nic, więc ludzie będą mogli, wiesz, pisać głupoty i spamować.
Mhm. No.
Tu ktoś ci nawet napisał, że partnerstwo z Twitcha zakazuje ci streamowania na YouTubie.
Tam.
<laughs> Tam.
Bez jaj.
A tak naprawdę tak jest?
Nie, nie wierzę, to nie ma szans, bo niby co? Nie, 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 nie. A nie, no sprawdzę, ale...
Nie wiem, bo to takie dziwne się wydaje.
No, no, no.
Aż mi się przypomniała ta sytuacja z Machinimą, nie wiem, czy słyszałeś, że na przykład niektórzy, którzy, wiesz, dołączyli do tego, do Machinima, tego portalu tam z grami, to mają kontrakt dożywotni, wiesz?
Nie, nie. No. Wow.
I do końca muszą właśnie być z nimi, tak jakby.
No to jest fajna korporacja, naprawdę.
Niektórzy mają tylko na
No.
Oni w ogóle takie absurdy lecą tam właśnie z ich stron.
podpisane, ale
Właśnie takie, że na przykład dożywotnie niektórzy ludzie mają i właśnie piszą cały czas wszyscy do Atina, nie? O jakąś tam pomoc, nie? Bo na przykład tak jeden z najsłynniejszych hunterów, Brain Deadly się nazywa, właśnie takie coś miał i on po prostu skończył swoją działalność gdzieś tam, chciał właśnie skończyć, ale no po prostu no poszedł na drogę sądową i udało mu się gdzieś tam to wygrać, nie?
Ale co, musiał do końca życia musiał robić filmy, czy co?
Mhm, no tam masz no dożywotnie partnerstwo, nie? Z tym.
No tak, ale to myślałem, że to działa na takiej zasadzie, że nie możesz nigdzie indziej. A nie, że musisz dymać, kurde, filmy do późnej starości.
Znaczy to jest tak jakby właśnie to też, znaczy nie, że dymać filmy, nie? <laughs> Tylko <laughs> no tylko no jesteś z nimi, no to na pewno nie możesz zmienić, nie?
<laughs> Aha, aha.
Stacji. To jest pewne, nie? Ale gdzieś tam jakieś filmy, no twoje filmy, które nawet jak na swój kanał wrzucisz, to one tak jakby należą do Machinimy, nie?
no dokładnie, oni mogą w każdym momencie ci ściągnąć film z twojego kanału i wysłać go na swój kanał główny Machinimy i automatycznie ty nie dostajesz kasy, tylko po prostu dostajesz jakiś tam, wiesz, procent z tego, no nie?
No, no. No, no, no.
No mniej,
No, to
Nie, no
mniej na pewno.
jest...
tylko, że jak coś wyląduje na głównym kanale Machinimy, to i oglądalność. Nie, ja myślę, że te wszelkie umowy, one są atrakcyjne na pierwszy rzut oka, więc te kwestie stawek są bardzo ciekawe. Nie, wiem, że Machinima ma dobre stawki, ale...
Znaczy powiem ci, że
A czy wiesz, to Machinimę stworzyli tylko dlatego, bo nie każdy film, który na przykład dla tych osób, które nie mają partnera, nie każdy film może być monetyzowany, nie?
Mhm.
Jaki możesz mieć. I Machinima akurat podpisała z YouTube'em taki, wiesz, myk, że jakakolwiek u nich po prostu content się pojawi z gry, będzie mógł, wiesz, być monetyzowany na tej zasadzie, no nie? I automatycznie ci, którzy mają partner, no to ty już jako partner, tam nie wiem z kim, albo po prostu z samym YouTube'em możesz już tak robić, no nie?
Ale ja też mam tak. No, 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 no.
Ale dla osób, które tego nie mają, to wiesz, to jest, wiesz, które nie mają partnera jeszcze z czymkolwiek, no nie? Z jakąś tam siecią czy z czymś, to jest aktualnie problem, nie?
Mhm.
No,
my z Flamey mamy o tyle dobrze, że Blizzard nam pozwala, nie? Są ogólnie napisane, że my możemy, wszystko co należy do WoWa możemy sobie gdzieś tam używać, nie?
no właśnie.
I też monetyzować.
A wy żeś, bo mieliśmy gadać trochę o tych partnerstwach, mieliście coś ze mną gadać, ale coś się nie kwapicie.
Tylko gdzieś tam nie...
Nie wiem, czy...
A, no znaczy to wiesz, mówiłeś, że coś tam się odezwiesz, ale no wiesz, no
Aha, nie, no to musicie mi przypominać, bo wiecie.
to będziemy cię nękać, a później uuu, jakieś typy mnie w ogóle nękają sobie.
Nie, nie, to jest, wiesz, kwestia paru tam...
<laughs>
Dobra, to sobie na kiedy indziej zostawimy. Tym bardziej, że teraz jak będziemy zacieśniać współpracę w ramach YouTube'a, nie? To może być ciekawe.
No, coś tam będzie ciekawe.
Zobaczymy powolutku. <laughs>
A poczekam, ty się w ogóle, wiesz, poczekam aż ty wygrasz milion i wtedy pogadamy.
<laughs>
No, dobra, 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 sorry, zapomniałem o tym.
O Jezu, chłopie. <laughs> No.
<laughs>
Dokładnie. No i zaraz znowu się pojawią ten, ile się zarabia. Znaczy na pewno na streamach się więcej zarabia, to z tego co słyszałem, nie?
Tak.
Takie info.
YouTube'a jakby porównując stawki YouTube'a i tego, i streama, no to faktycznie YouTube'a się robi dla przyjemności, nie?
No.
No, to też jest taki właśnie fajny. Gdzieś tam słyszałem, że rozważasz jakieś inne propozycje, nie? Znaczy gdzieś tam inne portale do wrzucania filmów.
No, zawsze, zawsze warto się, no, znaczy wiesz co?
Chociaż powiem ci, że ta wrzuta to jest taka, kurde, w sumie wylęgarnia muzyki dla, że tak powiem, jakby to nazwać, ludzi z Jersey Shore, o, tak to nazwę.
Co?
Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, taki...
Kojarzysz, co to jest Jersey Shore? Nie kojarzysz? To jest taki reality show, takie dosyć niskich lotów.
Ja nie. Aha, o proszę. Znaczy no wiem, no ten portal jest ogólnie właśnie takich słabych.
No wiesz, no, wyżelowani na ten, no, ludzie z opalonymi ciałami i tak dalej, wiesz, kurczę.
Nie no, to jest, wiesz, content. Ja muszę mieć miejsce, do którego będę wrzucał filmy, jeszcze jedno, bo ja się boję, wiesz, YouTube ma swoje, kurde, mroczne, mroczne strony, nie? Boję się, że to gdzieś kiedyś przepadnie, nie? A to są dla mnie cenne rzeczy, ja nie tylko mówię o tym, co robię o grach, nie? Ale też takie trochę rodzinne pamiątki, nie? I tak dalej, nie? To jest no, na takiej zasadzie, nie?
No.
Poza tym tam no po prostu taki się wrzuca content, jaki się wrzuca, nie?
No. Ale powiem ci, że jeżeli nawet jeżeli było jakieś zagrożenie na YouTube'a, że wiesz, że coś się z tym stanie, to sądzę, że to będzie doskonała opportunity dla innych firm, żeby po prostu stworzyć jakiś nowy portal, który będzie działał na tej samej zasadzie, jak YouTube działa do tej pory.
I tyle, no. Nie, nie, ja wiem, wiem, ale ja po prostu wolę mieć takie, wolę mieć, jak to się mówi, backup, nie?
No, no, no.
No poza tym, jak te filmy będę wrzucał w tym samym momencie, to nie znajdę się w takiej sytuacji, że nagle muszę na przykład ściągnąć 3000 filmów, żeby je ratować, nie?
No, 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 no. No, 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 no.
No, tak to u mnie wygląda w tej chwili i dla mnie to jest pomysł atrakcyjny, nie? Zresztą nikt na tym nie straci. Na przykład są takie sytuacje, że nie działają subskrypcje na YouTubie, nie?
Mhm.
No to ja daję oczywiście znać, że dokładnie w tym samym momencie będzie wrzucony ten film gdzie indziej, nie? I tyle. I to jest, wiesz, kto sobie gdzie obejrzy, to już jest jego sprawa, nie? Z mojego punktu widzenia to jest wsio równo. Wsio równo.
Ja.
Mnie najbardziej ostatnio wkurza to, że moje filmy czasem się nie pojawiają w subskrypcjach. To jest dla mnie durne. Słuchaj, robię film dla moich widzów i... O, dziękuję, dziękuję mama. O, są ciastka, yeah! Dziękuję.
Ja wiem, że Nexos, ty musisz być rozpieszczony. Przed chwilą poszedł po ciastko i już to widzę, wiesz? Poszedł po ciastka i nie dostał ciastka, to mówi, to zjem wszystkie kotlety, 3, dla całej rodziny na obiad przygotowane. I mama się przestraszyła i poszła robić te ciastka, no.
No zawiadło, ale wiesz jakie dobre były, ty byś mi pozazdrościł, wiesz, powiem ci.
No nie, no pewnie, żebym pozazdrościł, ja lubię kotlety jak cholera.
<laughs> No pewnie ty robisz lepsze, powiedz. No nie, twoje dałem buffy, no dobra, niech ci będzie.
Nie, nie, nie.
Ale... <laughs>
Tak, dostajesz plus 3 do staminy po moim kotlecie.
Tak.
<laughs> I wracając tutaj do tego, no robię film, który jest tak teoretycznie dla moich widzów i moi widzowie go nie dostają, nie? No to jest, wait, what?
No, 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 to jest bez sensu, bez sensu.
Chyba po to mnie subskrybują, żeby dostać ten film, nie?
No, no, no. Wiem, wiem, no właśnie ja też się przed takimi rzeczami trochę chcę zabezpieczyć, nie?
No ma ostatnio swoje odpały ten.
Wiesz, tym bardziej, że teraz pewnego rodzaju zobowiązanie podjąłem, ja po to robię ten kalendarz, nie? I daję tam godziny, żeby się trzymać tych terminów, nie? I wiesz, jeżeli z jakiegoś powodu mi YouTube odmawia możliwości publikacji tego filmu o tej godzinie, no to wiadomo, że on będzie gdzie indziej też, nie? I tyle, i tyle.
No też jest właśnie to. Ja w sumie chciałem sobie taki terminal zrobić, nie? I gdzieś tam poniekąd przygotowałem plan, ale powiem ci, że z World of Warcraft to się tak troszeczkę, wiesz co, nie da, nie? Co innego jak masz jakąś grę z fabułą, nie? Serię gdzieś tam, wiesz, wsiądziesz, nagrasz sobie te dwa, trzy odcinki, później, wiesz, opublikujesz je i nagrasz kolejne, nie?
Mhm.
To jest fajne, bo tam ci się fabuła sama ciągnie, nie?
Mhm.
Wiesz, możesz komentować aktualne rzeczy, co się dzieją, możesz skomentować to, co się działo, nie? Coś tam.
What the hell?
The fuck? Kot
Ja pierniczę, mama ci przyniosła kota do jedzenia, bez kitu.
<laughs>
On teraz krzyczy ratunku!
Daj mi nie! <laughs>
Jesus!
Jezu, zostaw kota! Jedny kot, ej, co on mu robi?
Pusia! Ej, co ty robisz?
Ej, Flamey, to twój kot?
No, no tak? Kurczę. No co chcesz?
Jezus.
To tak przyszłaś się na mnie patrzysz?
Jesus, jak można kotu dać na imię Pusia? Przecież to jest tak zboczone imię.
<laughs> Ojeju. Świetne imię, ej, no.
Pusia.
Nie no, znaczy to jest faworyt na moim kanale. Mój pies nazywa się Paweł.
<laughs> A nie, no dobre
<laughs>
Kurde.
imię, dobre, dobre, dobre.
Spoko, ten. <laughs> Come on.
Oj. Tak naprawdę to jestem twoim psem w przebraniu.
<laughs>
No, Natana nie ma, czyli trzeba będzie kogoś go podmienić. Nie odzywa się cwaniaczek.
Ja się aż o Uriego boję.
No, co on tam kurde porobił? Nie ma go? Cisza.
Jak mnie wkurzył, to myślałem, że mu łeb ukręcę. Jeżeli tam jesteś i się ukrywasz, Uri, to wiedz, że cię kiedyś dorwę.
Już nie będzie soku z tego, nie?
Z czego?
No wiesz, o co chodzi. Co tam pił ten Asterixie, Obelixie, co się piło?
No nie. Aha, ten, czekaj.
Nie sok z gumi jagód, tylko czekaj.
W sumie tak sobie pomyślałem, że teraz Nexos jest trochę jak Asterix, tylko nie ma wąsów.
Czekaj, czekaj, jakaś... No to powiem ci, że Uri jest jak Obelix.
Uri to jest Obelix wykapany.
<laughs>
<laughs> Ale czekaj, jak ten napój się nazywał?
Nie można go nazywać napojem siły, czy co?
No to nie, nie.
Zaraz coś napiszę na czacie, pewnie to oglądajcie.
To jest coś tam Panoramix robił.
A, wywar Panoramixa.
Tak, tak, wywar Panoramixa, o proszę. Sok z gumi jagód, o Jezu.
<laughs>
<laughs> To też jest jakaś zboczona nazwa.
Jezu.
Oj, ja sobie chyba zrobię trolla, który się Toady nazywa. Nie? <laughs>
Co?
Toady.
Nie oglądaliście nigdy?
No jak oglądałem? No to przecież on mówił, on strasznie, straszne komplementy sadził temu swojemu kolesiowi.
Toady był. Księciuniu.
Księcioniu!
<laughs>
Oprzyj stopki na moich beznadziejnych plecach.
No. Pusia.
<laughs> Ej, tak, lubiałem tego. Czekaj. Tabaluga. To był świetny.
A ta waluga, Jezus, to jest kurczę.
Fajny, ja tam to lubiałem.
Przypomnijcie mi, ja nie kojarzę, nie kojarzę.
Jakubie, zrób mi loda.
<laughs>
<laughs> Jesus Christ.
<laughs> Najlepszy ten.
To coś czuję, żebym polubił tą bajkę.
<laughs>
<laughs>
We Flintstonach było kiedyś taki cięty żart Barneya, Rabla we Flintstonach było, tylko jak to szło, kurczę, że im chyba coś z telewizorem nie poszło, tak, i kurczę, im się stracił sygnał i chyba Barney się go spytał, czy tam Fred się go spytał, jak tam jego antena, no nie? <laughs> Barney mówi, że stoi, wszystko z nią dobrze, a jak twoja? <laughs>
A ja myślę, że tam często wrzucali takie hasła trochę.
Tak, to jest kupę podtekstów takich, kurczę.
Już nigdy na te bajki nie spojrzę tak samo. <laughs>
Ja nie mogę uwierzyć. Wiesz, my mieliśmy jakby polską wersją Kubusia Puchatka był Misiu Uszatek jednak, no to trudno zaprzeczyć, nie?
No.
Tylko ja się cały czas dziwię, czemu w tej polskiej wersji ta świnia była taka brzydka?
Jezus Maria.
<laughs>
Kojarzycie?
Tak, tak, wiem.
Paskudne były te zwierzę.
Nie wiem, no spójrzmy na to, że to też jest polska <laughs> produkcja, nie? Poniekąd.
<laughs> No, świnia musiała wyglądać znajomo, to tak.
<laughs> No, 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 włożyli trochę detali, nie? Świnka Peppa. O Jezu. Nie no, bajki były fajne.
Były, były.
Dobra, wiecie co? Tak, tutaj my tu gadu gadu, a ja tu ciasteczka mi ten leżą sobie takie.
Nie no, wcinaj, wcinaj.
To ja sobie wezmę tu się
Nie przejmuj się, że jesteśmy głodni i nam cieknie.
<laughs> No wiecie, poczęstowałbym was, ale no nie wystarczy dla mnie.
<laughs>
Dobra, zobaczmy, co tu jest ciekawego.
A i ten jeszcze, Igthorn się nazywał ten gościu, nie?
Tak, tak, tak.
Świetna nazwa na Humana właśnie, albo na Undeada, kurczę.
Ciasteczka mielone.
Książę Igthorn, Igthorn.
Ewentualnie Worgena. <laughs> Jezus! Ja tego nie czytam, co mi na to napisał.
Co?
Nie, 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 bo Natana nie ma i kurczę, wraca do domu teraz właśnie. Mniejsza, mniejsza.
Kurde, teraz sam strzelam do tego smoka.
Dobra, panowie. Ja wam dziękuję za wspólną gadaninkę, miły czat. Ja idę na rajd, kurczę, progresować tego kolorowego smoka zrobiony z gwiazdek i tęcz, także...
Idź, idź. Rajduj, rajduj.
No.
To życzę ci powodzenia. To jest dosyć spoko, boss, ja go już zrobiłem, więc...
No. No.
<laughs> Jak coś tam potrzebujecie, to mów, nie?
No, spoko. Dobra.
To jest like.
To ja się włączam, jak coś, to będę później jeszcze.
No, no, cześć, cześć.
Ciao.
Czołem.
No dobra, ty się chwaliłeś tymi kapciami, to ja powiem, że te ciastka są niesamowite.
Kapcie są lepsze.
Oho, no. No nie wiem.
<laughs> O Jezus, o mam.
<laughs> No nie wiem, co z tymi kapciami robisz.
Na <laughs> pewno już nie żyję.
Nie wiem, czy ty je gryziesz, czy co? <laughs> Nie, no nie, nie, ale... Propos kapci, gdzie są w ogóle moje? A tu są, dobra. O Jezu, chwileczkę.
Kurde, nie mogę tego smoka zabić teraz, jak nie ma tutaj 300 osób, to nie jest takie proste. Giń! Okej, prawie padł. Jest! Zabit! Zabit! Okej. No to lecimy. Ty żyjesz tam, czy się zadławiłeś tymi ciastkami?
Dobra. Halo, słuchajcie, jestem?
Jesteś, jesteś, jesteś.
Jestem, tak? Dobrze, dziękuję, że mi potwierdziłeś, że jestem. To jest naprawdę bardzo cenna informacja, ale ten...
<laughs>
<clears throat>
Zapytałeś, to ci powiedziałem, co się nabijasz.
No nie no, a ja ci odpowiedziałem, że to jest bardzo cenna informacja, no bo...
Ja wyczuwam ironię w tym. No dobra, dobra.
<laughs> Być czy nie być, no też jest.